Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy. Z tej strony Darek Trucker i zapraszam Was na film. Pozdrawiam Was gorąco, dziękuję Wam bardzo, że jesteście, że zostawiacie łapy w górę, subskrybujecie mój kanał. I jedziemy z tematem. A co w dzisiejszym filmie? Jakie dzisiaj w ogóle mam plany? Słuchajcie. Jestem obecnie gdzieś na polach, w połowie drogi do mojej ciężarówki. Wczoraj postanowiłem, że zostawię ciężarówkę na stacji benzynowej, 7 km ode mnie i że z rana, jak tylko słońce wstanie, zabieram rower pod pachę i w drogę, i w drogę i zrobię sobie taką rundkę 7-kilometrową z samego rana, aby lepiej się poczuć, a nie tylko siedzieć za kabiną, pić, żłopać te piwo, walić chipsy, wpieprzać hot dogi. Nie! Ćwiczenia, ćwiczenia i zdrowy tryb życia. Bez zbędnego przedłużania, ciśniemy w trasę, jedziemy z tematem. Dzisiaj z rana sobie wybrałem zajebistą drogę. Ciągła się chyba z 800 metrów przez las, a teraz będę jechał polami wzdłuż rzeczki i później znów przez las. Spokojna droga i później wyjadę na asfalt. I tamtymi bokami takimi znam tą drogę. Przejadę i dojadę do mojej ciężarówki. I udało się, jest 6:44. Ja już jestem na parkingu w samochodzie, auto chodzi, powietrze się już nabija i za chwileczkę będę na załadunku moim dzisiejszym. Piękny wschód słońca zaczyna się. Co jeżdżę na firmę, czy na załadunku, czy na rozładunku, zawsze tam pracownicy, magazynierzy oczy na mnie robią zdziwieniem. Rower, że co tu robi rower, że czy ty jeździsz na rowerze? Nie wiem, czy jakiś stereotyp chodzi, że kierowca to grubas, brudas i nie wiem, i alkoholik, czy co? No niektórzy kierowcy trochę sobie, nie wiem, niektórzy mają siłownię, niektórzy mają rowery, ale czasami dla ruchu trochę poruszać się warto, prawda? Załadowany już jestem, spinam to pasami i zaraz będę z tym wyjeżdżał. Jutro zrzutka we Wieliczce na 9 rano. I takie stropy, deski, takie rzeczy załadowane. Udało się załadować. Mam wpół do czwartej. Ja wyjeżdżam ze Świętochłowic. Jutro na godzinę 9 mam dopiero być w Wieliczce. Miejmy nadzieję, że jutro mnie szybko rozładują. Póki co zjeżdżam na bazę, a jutro będę myślał, co dalej. Cześć, witajcie ponownie. Nowy dzień, nowy dzień. Mamy środę i jestem właśnie na miejscu mojego dzisiejszego rozładunku. Zaraz Wam pokażę wjazd, jak jest ciekawy, do uliczki. I w tą uliczkę właśnie wjeżdżam.
No i mamy tą budowę. Tutaj po prawej stronie oni są. Tak jak widzicie, tak jak ten bus stoi, ja tam cofałem. Tutaj i ciągle na prawe lusterko. Tylko zostało mi prosta cofanie z jakieś 30 metrów do HDS-a. No i tak to wygląda. Stropy przyjechały, plus jedna ściana. Będą 3 mieszkania z tego co wiem. Nie wiem jeszcze, czy tutaj będzie też robione drewniane, czy tylko tamto. A wjazd był tam. Tak to wygląda droga. Tutaj wjeżdżałem, na prawe lusterko cofałem i tutaj cofałem tą stroną. A później się tutaj wyciągłem. I tu jest miękko. Tu troszkę osiadł mi przód. Najważniejsze, że rozładowany i zaraz będę wyjeżdżał. No i tak miało być. Udało mi się bez problemu wyjechać. A teraz muszę cofać, nie wiem, jakieś 250 metrów, 300 metrów do tyłu. I tam będę później cofał na prawe lusterko do głównej drogi. Która jest, kurczę, bardzo wąsko między samochodami. Nie? Tutaj jedno, tu w lusterku widzicie drugie, a tutaj trzecie. Fajna droga, nie? Tak to jest, jak się wjeżdża w osiedlowe uliczki. No i tutaj kolejne manewrowanie między samochodami. Więc ciekawie. Pomyśleć, że... No, cofaj sobie, cofaj. I pomyśleć, że będę robił tutaj jeszcze dostawę w piątek i w poniedziałek. Dobra, cofam, cofam dalej.
A witajcie, witajcie po przerwie. Nowy dzień dzisiaj. Mam czwartek. I od rana zaczynają się gorące tematy, gorące tematy, cyrki normalnie dzieją się w firmie. Wczoraj nie informowałem Was już nic. Wczoraj godzina 21 zostałem dopiero załadowany. Dopiero o 21. Miał być szybki temat, szybki rozładunek. Jestem na autostradzie A4 w kierunku Katowic. Jadę na bazę, odczepiam tą moją naczepę załadowaną, zabieram pustą naczepę i jadę. Jadę podstawić na halę, żeby już chłopaki ładowali tą naczepę, a ja w międzyczasie pojadę rozładować się. Dziewczyny z biura w międzyczasie załatwiają awizację, jakąś fajną godzinę awizacyjną dla mnie, żeby mnie rozładowali i będziemy później dalej działać. No i jestem, słuchajcie, na pod FM-em. Jest przepustka najważniejsza. I teraz czekam na telefon, aby wjeżdżać. Ciekawe, ile mi zejdzie. 3, 4, 5 godzin. Kolejka jest, dużo tirów jest. Więc czekajmy na informacje. Jestem już pod rampą. Tylko podłożę klin. Idę już pod moją rampę. I oto takie coś przywiozłem. Wszystko całe. Chcę wam tylko coś jedno powiedzieć. Jestem tutaj właśnie na rozładunku. Patrzcie, jaki duży plac, nie? Pewnie wielu z was się domyśla, co to są te pieprzone bloczki betonowe. Tak, to jest taki głupi element. Jak kierowca podjeżdża pod rampę, to musi się zmieścić między takimi bloczkami betonowymi. Tak musi się zmieścić. Tak samo po drugiej stronie. I tak wygląda. Na co takie bloczki? To ja nie wiem. Tak wygląda z drugiej strony. A tu macie tyle miejsca. Kierowca właśnie próbuje też ustawić się idealnie te betonowe bloczki. Wiele razy już tutaj podobno kierowcy uszkodzili sobie zderzaki, ale nie bloczki. Bloczki się trzymają, są zakotwiczone.
No i gościu robi kolejną próbę z cofaniem, żeby idealnie się ustawić w te bloczki. To jest jakaś paranoja, co tutaj jakiś inżynier, projektant z tego całego parku logistycznego zrobił, żeby takie bloczki ustawić. Już podobno nie jeden kierowca załatwił sobie zderzak. Dobra, papiery mam, odebrane. No i cześć ponownie, 7:06, piątek, ostatni dzień w tygodniu pracy mój. Jestem na Orlenie, zaczynam pracę, a tutaj taka sytuacja. Busiarz sobie od pół godziny próbuje coś rozładować. Nie chce się przestawić. Gościowi mówię na chwilę tylko się przesuń. Nie, bo on ma tu rozładunek. I tak, wiecie, bo ja mam tu rozładunek. No i nie chciało mi się już, wiecie, denerwować, <clears throat> bo 5 minut by go nie zbawiło, tylko by się przestawił na chwilę. A jeszcze windy nie miał. Ja rozumiem jakby teraz, że ma windę, wszystko, palety, paleciaka, on nic. On po prostu sobie stał i siedział, i siedział w kabinie. Normalnie siedział w kabinie, szukał coś w papierach i nie chciało mu się nawet przestawić. Dzisiaj tylko rozładunek mam w Wieliczce, pokażę Wam ten wjazd. Nagram trochę urywków <clears throat> z tego wjazdu. A jestem dzisiaj dobrze załadowany. Mam 40 coś sztuk ścian, więc jest full naczepa. Dzisiaj się zrzucam i wracam na pusto na bazę. I to będzie mój koniec <clears throat> tygodnia pracy. Wczoraj wstawiłem drugą naczepę na halę. Oni już dzisiaj będą ją ładować, a ja sobie ją w poniedziałek tylko odbiorę i pojadę bezpośrednio na <clears throat> rozładunek. Dobra, nie przedłużamy, bo widzę, że Busia już się pakuje. Ja zaraz ruszam. Dojechałem w końcu do swojego miejsca dzisiejszego rozładunku. Jestem ciekaw, jak sytuacja z wjazdem, czy jakieś samochody nie blokują. Ostatnim razem były problemy. A czy teraz będą problemy, to się zaraz okaże. No już wyjeżdża, DPD wyjeżdża. No i ja tam wjeżdżam. W takim razie patrzcie, jaka fajna droga.
Ja tą drogą będę z powrotem cofał. No i jestem. Jestem na budowie. Przygotowuję się zaraz do cofania w takim razie. Zaczynamy cofanko. Częściowo Wam pokażę te cofanie, bo później będę musiał manewrować bardziej. Ciekaw jestem, czy jak prosiłem ich o utwardzenie, czy to zrobili, czy nie. <clears throat> Teraz to mi tylko zostało cofać już pod HDS-a. Udało się wjechać i powiem Wam, że nawet lepiej niż za pierwszym razem. Tutaj mam w ogóle pierwszą ośkę opuszczoną, a pierwszym razem miałem ośkę w górze. Wiecie, inaczej przy skręcie, dlatego inaczej mi szło, a teraz dużo, dużo fajniej. Dobra, ja podjeżdżam i otwieram się w takim razie. Okej, moi drodzy, kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał. Pamiętajcie, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I w takim razie dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć!